Sponsorem programu jest Oppo, producent smartfonów oraz rozwiązań Internet of Things. Ludzkość ciągle wynajduje pociągi na nowo. W sensie nie, że usprawnia te, które są i wymyśla coraz lepsze lokomotywy, ale różnymi ścieżkami różne startupy i firmy dochodzą do wynalazku pociągu. Czegoś, co już istnieje, czegoś, co wozi ludzkość od wielu dekad, ponad stu lat. Pociągi są wszędzie wokół nas, a mimo to ktoś próbuje usprawniać transport i za każdym razem wychodzi mu pociąg. Mam tutaj dwa duże przykłady, które zainspirowały mnie do tego, aby nad tym tematem trochę dłużej posiedzieć i pomyśleć. I mam tutaj dwa duże przykłady, które poprą tę tezę. Pierwszy z nich to Tesla i o tym prawdopodobnie słyszeliście. Drugi to Parallel System i tutaj być może nie jesteście z tym obeznani, ale najpierw intro, a my za chwilę przejdziemy do mięska. Uff, dobra, cieszę się, że zostaliście ze mną przez to całe długie intro. Zaczynamy teraz z jazdą Hyperloop. Być może kojarzycie taką nazwę. Jest to rzecz, którą no, od bardzo wielu dekad ludzie próbują wdrożyć. Chodzi o to, żeby zbudować takie metro, które będzie się poruszało bez oporów powietrza, czyli tworzymy wielką tubę nawet przez całą kulę ziemską, wysysamy z niej całe powietrze, następnie pociąg pędzi z prędkością osiągającą ogromne prędkości. Tak, znaczy no bardzo szybko. Okazało się, że jest to sposób, który no nie do końca jesteśmy w stanie w tym momencie zrealizować, a nawet gdybyśmy byli, to jest to bardzo niebezpieczne, bo kiedy coś się stanie w środku takiej tuby, to nawet nie ma jak ludzi ewakuować, bo każde wyjście z pociągu oznaczałoby dla nich śmierć przez uduszenie, bo nie ma tam powietrza, a więc nie ma tam też tlenu. I Elon Musk, który zainwestował spore pieniądze w to rozwiązanie, stwierdził, że no dobra, do, wykorzystamy te tunele inaczej. I na pokazie C E S w Las Vegas zaprezentował on swoją nową wizję innowacyjnego Hyperloopa, w którym po tunelach jeździły samochody Tesla. To jest jeden z najbardziej absurdalnych pomysłów, na które można wpaść. Mamy tunele i co możemy z nich zrobić? Puśćmy przez nie samochody. Przecież to jest coś fenomenalnego, wyjątkowego, jakby nie było tego pod kanałem La Manche i nie jeździły tam pociągi. Ale nie, nie, to jest lepsze, bo tutaj mamy samochody elektryczne, żadnych spalin. Co więcej, do jednego samochodu może wsiąść więcej niż jedna osoba, a przy okazji no, wykorzystujemy coś, co już mamy, czyli samochód. I jadą one tunelem autonomicznie, bo są to autonomiczne samochody, więc nie musimy niczym się interesować. Tylko co można dalej z tym zrobić? Jak to można usprawnić? Te samochody trzeba przecież ładować co jakiś czas, więc wypadają one z obiegu. Ale pomyślcie tylko, gdyby postawić tam tory i tak zwaną trzecią szynę, którą prąd płynąłby cały czas, to nie musielibyśmy doładowywać tych Tesli, bo ładowałyby się one bezpośrednio prosto z tego.
Okej, pomysł jest fajny. Teraz można zwiększyć ilość miejsca, która znajduje się w tej Tesli poprzez no, powiększenie jej, wstawienie tam na przykład kanapy, jeszcze jednej, zwiększenie miejsca. No nie musi mieć kierownicy, nie musi mieć tej całej deski rozdzielczej, fotele można ustawić nieco inaczej, wstawić większe drzwi, żeby ludziom się wygodniej wchodziło i wychodziło. I właśnie wymyśliliśmy metro. Tak to w zasadzie działa. Elon Musk po raz kolejny wymyślił metro, tylko jeszcze nie doszedł do tego, że samochody Tesli można powiększyć i zasilać je bezpośrednio, zamiast ładować je co jakiś czas. I takich pomysłów jest więcej i to w zamysłach ludzi, którzy wydawałoby się mają duże doświadczenie, bo taki parallel system, czyli systemy równoległe, to projekt stworzony przez byłych inżynierów i pracowników takich firm jak właśnie SpaceX czy Google, którzy stwierdzili, że aha, pociągi są fajne, ale nasze pociągi będą jeszcze fajniejsze. I specjalnie dla Was przygotowałem materiał wideo, który trwa dwie minuty. Obejrzymy go sobie z krótkim komentarzem, żeby wiedzieć, co oni chcą wymyśleć i dlaczego jest to jeden z najbardziej absurdalnych pomysłów, który w łatwy sposób można usprawnić, ale jak go usprawnimy, to dojdziemy do czegoś, co już znamy i nie będę tutaj spoilował, być może wiecie, o co chodzi.
Our country was built on rail, and two hundred years later, it's still the most efficient way to move heavy loads.
Tak, Stany Zjednoczone zostały zbudowane w dużej mierze przez kolej. Połączenie wschodu z zachodem dało fenomenalne rezultaty i umożliwiło podróżowanie, a także przenoszenie towarów. I to, że kolej była siłą napędową Stanów Zjednoczonych, jest poza jakąkolwiek dyskusją. Fajnie, że to zauważają.
Freight trains are up to four times more energy efficient than highway trucks.
Pociągi są znacznie bardziej wydajne niż ciężarówki, nawet cztery razy bardziej wydajne energetycznie. Brawo pociągi, tak? No, co tutaj można zmienić?
So as we look to build a cleaner future, how can we better utilize rail?
Hmm, chcemy zbudować y, czystszą przyszłość, więc co możemy zrobić z pociągami? No, można na przykład pociągi, które są spalinowe, zelektryfikować i poprowadzić linie elektryczne, które będą te pociągi zasilać, a energię brać nie z węgla, tylko na przykład z, nie wiem, zapory wodnej, z elektrowni atomowej. Ciekawe, na co oni wpadli. Zobaczmy.
At Parallel Systems, we're bringing advanced technology to existing rail infrastructure to move freight between our cities for less, opening new markets to cleaner, safer service. Here's how. Today's powerful locomotives pull trains that are miles long.
Dzisiaj w Stanach Zjednoczonych można spotkać naprawdę pociągi, które ciągną się kilometrami, nie to co u nas, gdzie możemy mieć maksymalnie czterdzieści wagonów. Tam rzeczywiście duży kraj, duży transport, duże potrzeby, więc tych wagonów jest naprawdę dużo i ciągną je bardzo często dwie, trzy lokomotywy, jeszcze jakaś jedna może pchać to z tyłu, więc no, tak się dzieje.
But long trains require large-scale terminal operations, including expansive yards to sort and queue containers.
Czyli długie pociągi wymagają dużych systemów przeładowań, które zajmują duże obszary, więc jest to wszystko drogie. No okej, ale dzięki temu możemy przewozić dużą ilość towarów.
All this takes up space, adds cost, and can result in delays.
Okej, wszystko kosztuje pieniądze, zajmuje przestrzeń i powoduje opóźnienia. Co możemy z tym zrobić?
At Parallel
Kupować mniej, zabić konsumpcjonizm i pozwolić sobie żyć z własnego ogródka? Czy to jest to właśnie dobre rozwiązanie? Chcielibyście.
Systems, we've reimagined the system by going smaller and simpler.
Czyli zamiast jednego dużego centrum przeładowań y, tych towarów, czyli jednego huba, gdzie pociągi będą dostarczały towar i będzie on ładowany na ciężarówki, stworzymy wiele małych systemów, które no, też muszą zająć taką samą przestrzeń, tylko rozstrzeloną po całym kraju, więc będzie potrzeba więcej torów do tego, żeby to doprowadzić i pociągi, które będą dojeżdżały do jednego konkretnego miejsca, w którym będzie mniej towarów do zabrania, będą musiały zabierać tylko tamte konkretne, więc jeżeli będziemy chcieli coś dostarczyć, a odebrać coś z innego miejsca, to będziemy musieli wysłać ten pociąg jeszcze na drugi koniec miasta, no bo w momencie, kiedy mamy wszystko w jednym miejscu, co według twórców tego systemu jest złe, możemy dowolne towary zawieźć tam i odebrać wszystkie inne dowolne towary, bo wszystko mamy w jednym miejscu. Tutaj musielibyśmy zacząć krążyć albo wszystko planować tak, żeby to, co chcemy odebrać.
This is made possible by our autonomous battery-powered rail cars. Independent
I tutaj pojawia się pierwsza ważna rzecz. Oni chcą zastąpić lokomotywy ciągnące wagony autonomicznymi, elektrycznymi wagonami, które będą jeździły same. To znaczy każdy taki wagon jest jednym autonomicznym pociągiem napędzanym dwoma silnikami elektrycznymi, który można odczepić i przyczepić do każdego innego wagonu i takie składy mogą sobie jeździć w pojedynkę albo w większych grupach. Dlaczego już teraz jest to absurdalny pomysł? Jeżeli będziemy mieli taki zestaw dziesięciu wagonów, to jest dwadzieścia pojazdów elektrycznych. Każdy z nich może się zepsuć, każdy z nich może mieć jakąś usterkę. Wiadomo, że pojazdy elektryczne też nie są całkowicie odporne na pogodę i warunki zewnętrzne. Zatem jak to chcecie ładować? Znaczy, każdy z tych dwudziestu pojazdów w dziesięciu wagonach trzeba będzie elektrycznie naładować. Oczywiście, no można postawić tutaj trzecią szynę i zamienić to wszystko znowu w metro czy też tramwaj i ładować to bezpośrednio. Ale czy nie byłoby lepszym pomysłem? Wyobraźcie sobie taką sytuację. To może być absurdalne, ale jeżeli mamy dziesięć wagonów i dwadzieścia pojazdów elektrycznych, to czy nie lepiej te wszystkie silniki elektryczne umieścić w jednym wagonie, który będzie napędzał cały ten skład i nie wiem, umieścić go z przodu i możemy to nazwać, macie jakiś pomysł, na przykład lokomotywa. I wtedy, jeżeli zepsuje nam się jedna lokomotywa, zastępujemy ją inną lokomotywą i ciągniemy dalej dziesięć wagonów. W tym momencie może nam się zepsuć dwadzieścia pojedynczych układów. Przecież to jest absurdalne.
rail cars can come to Where they're needed, load easily, and start moving immediately.
I one się rozdzielają jeszcze.
Platoons
One nie jadą jeden za drugim od razu. Wyobraźcie sobie, że dojeżdżacie do przejazdu kolejowego i nagle zamiast jednego pociągu, który ma czterdzieści wagonów, przejeżdża wam co piętnaście sekund jeden wagon. A jako że to nie są systemy jeżdżące od jednego punktu do jednego punktu, tylko tych punktów ma być więcej, bo mają być one małe, to na trasie od was do domu babci przy lesie, którą odwiedza wilk, musicie pokonać dwadzieścia takich przejazdów kolejowych, po których ciągle co kilkanaście czy kilkadziesiąt sekund suną takie autonomiczne wagony. To jest, to jest taki, tak jakby, pomyślcie sobie, zamieńmy to na y, lotnictwo. Chcecie polecieć gdzieś samolotem, zamiast czekać na jeden samolot, do którego wsiądzie setka pasażerów, no bo po co czekać, po co tworzyć ten jeden wielki hub w postaci portu lotniczego? Po prostu zamawiacie sobie śmigłowiec, który zabierze was z jednego punktu do drugiego punktu i te śmigłowce będą latać tak po całym świecie. Przecież to jest fenomenalne rozwiązanie. Ale policzcie koszty. Policzcie to, że każdy z tych śmigłowców może się zepsuć, tak samo jak może się zepsuć każdy...
leave on time, self-assembling with the freight that's ready.
Fenomenalna sprawa.
En route, they autonomously maintain safe speeds, stopping for any hazards with ten
Autonomiczne pociągi. Ostatnio pisałem newsa o tym, że autonomiczna taksówka przeciągnęła przez sześć metrów pieszego, który upadł na drogę i go nie zauważyła. Autonomiczne rzeczy jeszcze nie wszędzie się zdają dobrze sprawdzać, więc fajnie by było, gdyby na czele tego autonomicznego pociągu mimo wszystko stała jakaś jedna osoba, która zarządzałaby tym wszystkim, nie wiem, miała dostęp do kill switcha czy takiego hamulca, który wyłącza cały system. No i on odpowiadałby za tą całą maszynę, więc można byłoby go nazwać na przykład maszynistą. To taka moja propozycja.
times shorter braking distance.
No fakt, to, to akurat się zgodzę. Jeden z wielkich plusów tego rozwiązania jest taki, że e, złożony z dziesięciu autonomicznych wagonów z małymi silnikami elektrycznymi pojazd zatrzyma się raczej szybciej, niż zatrzymałoby się coś ciągnięte przez wielką lokomotywę. To jak najbardziej.
Each car is routed directly to its destination, bypassing switchyards.
No tak, no i znowu. I każdy wagon pojedzie bezpośrednio do swojego miejsca przeznaczenia, tylko oznacza to, że wyobraźcie sobie, że do każdego sklepu zamiast ciężarówką coś takiego będzie dowożone torami. To po prostu oznacza, że każdy duży magazyn, sklep, centrum handlowe w waszym mieście będzie musiało mieć swój peron, do którego będą dojeżdżać tory, a wy zawożąc dziecko do szkoły będziecie przejeżdżać przez dwadzieścia czy trzydzieści przejazdów kolejowych. No fenomenalna sprawa.
And because our microterminals are low cost, they can be constructed even closer to the end customer. Our technology opens up new possibilities for the seven hundred billion dollar freight trucking market, while increasing overall network capacity.
No tak, można to zbudować na, nad naszymi głowami i zbudować takie połączenia, które nie będą z nami w żaden sposób nam przeszkadzać, tylko wtedy tak naprawdę wynajdziemy autostradę dla pociągów, a że to mają być pojedyncze, autonomiczne, więc w zasadzie mogą to być samochody, które będą rozwozić to pom- No, jest to pomysł głupi. Jest to pomysł, który nie bierze pod uwagę tego, że efekt skalowania zawsze oznacza oszczędności. Rozdzielenie jednego dużego huba na mniejsze nie ma żadnego sensu, ponieważ każdy z nich łącznie będzie kosztował więcej niż ten jeden system, w którym będziemy mieli oszczędność czasu, pieniędzy i miejsca. Wszystko to, o czym mówią oni, wydaje się bezsensowne. A dowodem na to jest fakt, że to nie działa. Nikt tego jeszcze nie wprowadził, a ludzkość nie jest w stanie zrozumieć, że wynalazek, który powstał dwieście lat temu, taki jak kolej, może być po prostu doskonały już sam w sobie. I może chodzi o to, żeby udoskonalać tory, lokomotywy, wagony, a nie wymyślać koło na nowo. No właśnie, bo to jest trochę jak wymyślanie koła na nowo. Mamy już coś, co jest idealne w swoim założeniu, perfekcyjne i nie trzeba tego zmieniać. Drogi Elonie Musku, drodzy pracownicy tego całego systemu, yy, ja wiem, że liczycie na to, że coś, coś, coś pyknie. To jest rzucanie błotem w wiatrak i patrzenie, jak się wszystko rozstrzeli po ścianie. Być może coś się przyklei, być może gdzieś zarobimy pieniądze. Bo być może też i ślepej kurze ziarno się trafi. Natomiast yy, nie lubię być osobą, która chwali się, że na chłopski rozum coś działa albo coś nie działa, ale tutaj nie ma innej opcji. Dziękuję. Ja już nie mogę na to patrzeć. Cześć. Sponsorem programu było Oppo, producent smartfonów oraz rozwiązań Internet of Things.